Witajcie, Pomorskie Wykopki z tej strony. Słuchajcie, zaczynamy wypad. Jesteśmy z bratem nad jeziorkiem. Słuchajcie, tutaj taki <laughs> będzie taka tylko taka wstaweczka, że byliśmy na takim właśnie kąpielisku, na którym mi nie wpadło kompletnie nic poza śmieciami. Brat pod pomostem jakieś 2 złote może naskrobał, więc tam byliśmy około pół godziny, może 45 minut. Zapadła decyzja, zmiana miejscóweczki. No i słuchajcie, jesteśmy już na nowym miejscu. No, tu było znacznie lepiej, chociaż też ja miałem <laughs> no niedużo sygnałów, ale zobaczcie, jak nam poszło, co znaleźliśmy. Naprawdę było fajnie. Zapraszam do oglądania.
No słuchajcie, jesteśmy już na drugiej miejscóweczce. Na tamtej ja nie znalazłem nic, bratu wpadło parę tam złotych. Słuchajcie, tutaj w tym miejscu wykopałem taki gwóźdź. Poprawiam, sygnał 7-8. Jest, słuchajcie, sreberko. Zobacz, młody. W miarę świeże, bo nie jest czarne.
Idę już do ciebie. Ja sobie zaznaczę tą
Zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że mnie słychać przez ten wiatr. Może jeszcze jest jakaś zawieszka. Ale zerwany chyba. A nie, zapięcie jest takie, widzisz, trafione.
Mhm.
Trzeba weź ten, a ja se przepłuczę.
Ładny, kurde.
Przy tym gwoździ, mówię ci, nie, że mam gwóźdź.
A
Poprawiłem, kurde, sygnał taki 7, 8, taki foliowy.
zapięcie jest trafione.
No, to zajebą go.
To graty.
Myk. Kurde, bracki trzepie monetkę za monetką, ja nie mam nic, ale trafił się łańcuszek. A patrzałeś swoimi oczkami? A dobra, już jest próba. Widzę. Ale to sreberko na bank. Cyk. Do fantu. Słuchajcie, normalnie szok. Sygnał 1. Zobaczcie, wydaje mi się, że mam złoty kolczyk. Ten łańcuszek, słuchajcie, normalnie szok. Sygnał 1. Zobaczcie, wydaje mi się, że mam złoty kolczyk. Ten łańcuszek był dosłownie 2 metry stąd. Zobacz, młody, tak jeszcze nie wypłukałem do końca. Widzisz? Tu.
Mhm.
Podjąć? No, trzeba. Chyba 20.
O, tu go lepiej widać. O, ty duży nawet, zobacz.
Oho, o kurde, ty, to ładny będzie.
Czekaj, tak go delikatnie przypłuczę.
To weź na brzeg wyjdź lepiej.
Albo chodź, idziemy na brzeg to zrobić, no. Sygnał 1. Zrobimy to tutaj pomału. Ja on chyba raczej nie wypadnie, no.
Chyba nie przejdzie, bo on jest chyba jest w miarę duży.
Kurwa, gdzie on jest?
Przez te sito dziurę, jest, jest.
Tu. <laughs> Ja pitole. Nie przejdzie, panie. Ładny. Chyba nawet jest punca tutaj, co? Zobacz.
Tak, 55, kurwa, graty. Pokaż? Czekaj, pokaż.
Ten, co tam trzepa, trzepie, kurde, ja nie miałem nic z 2 godziny. I co u ciebie pokazać?
Skaczący, kurde.
Może na jakiś śmieć położyłeś?
Nie, bo on jest rozpięty chyba, wiesz? No dobra, 16, 17.
A pokaż u mnie. Czekaj, ja miałem jedyneczkę.
Taka folia.
No zobacz, jedyneczka, ładny sygnał, no.
No. Kurde, graty.
<laughs>
Trzecie złoto stąd.
Trzecie złoto, no. Moje pierwsze. Ty miałeś dwa.
No. 1,5 grama będzie miał, myślę.
No, tak może mieć. Dobrą parcelę wybrałem, panie. Jakieś kamyczki.
Twój monet zero, nie? Ale...
A, monety ani jednej. A tu z kolei <laughs> pełno monet. <laughs> Nie zdążę jeszcze wejść do wody. Brat ma jakąś biżuteryjkę dziecięcą.
Jakiś motylek.
Motylem jestem. Ty, to jaki motylek?
Nie wiem, co to było.
To jest jak kwiatek bardziej.
Kwiatek?
Czy motylek? A może i motylek. Jakaś wpineczka chyba była. No dobra, no ale lepiej niż tam, kurde. Ja tam nie miałem nic poza kapslami, panie, nie? Słuchajcie, tutaj na tym kąpielisku jest ogólnie mega śmietnik. Tutaj już Bracki trafił, o, wpadłem w twój dołek. Złoty pierścionek tutaj, nie? To był pierścionek, tak? W tym roku? Tam wcześniej też jeden pierścioneczek złoty, ale to było 2 lata temu. A teraz mówi, że ma co? Łańcuszek.
Kawałek chyba. Widzisz?
Gdzie? O, fajny taki gruby splot.
Tylko nie mogę go wyjąć, bo tam jest, kurde, pod to sitko się wcisnął, nie?
Taki plot, pamiętasz, splot znalazłem tam u tego Dominika, jak byliśmy kiedyś tam na tym jeziorze. Bardzo podobny.
A czekaj, może tak go wyciągnę jakoś. A nie, ty, to jest chyba bransoleta, bo ona jest chyba cała, bo to jest końcówka.
O, to bransoletka, widzisz. Jest tutaj, czy nie? No gdzie ona wyleciała? Ty młody, w sicie jest tu z boku, zobacz.
A jest.
<laughs>
<laughs> Już się przestraszyłem, że wyleciała. A jest.
O, pokaż. Mówiłem, żeby tu przyjść. Ty, bez kitu chyba identyczny splot. Tak, to chyba to jest bransoletka.
Tak, bo tam jest za 5, no.
O, elegancko. Po sreberku.
A jeszcze złotko i dzięki.
Graty. Przyszedł czas podsumowania. No u mnie dwa fanciki zrobiły cały wypad, bo słuchajcie, mam tylko jedną monetkę. 20 groszy z PRL-u. No ale oprócz tego łańcuszek i tutaj fancik dnia. Złoty kolczyk. Zaraz wam pokażę, co u brata. No jesteśmy u brata. Zobaczcie. On monetek trochę więcej ma, no zdecydowanie więcej, około 9 zł 50 groszy. PRL oczywiście muszą być. No i sreberko, srebrna bransoletka i tutaj taka odpustowa jakaś dziecięca, chyba biżuteryjka to była. Także wypad się udał. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, dajcie łapkę w górę i zapraszam na kolejny film. Pozdrawiam, hej.